Mamy dwóch kandydatów i ja bym zagłosował na jednego z nich, jeżeli bym zauważył u jednego z nich, że jest mocne połączenie z Bogiem. Jeżeli bym zobaczył, że jeden z kandydatów ma taką głęboką, prawdziwą pokorę, jest w takim trybie służenia, wciela takie wysokiej jakości zachowania zgodne z Bogiem, jeżeli płynie przez niego prawda, płynie przez niego ten flow Boga, jeżeli bym zauważył to u jednego z kandydatów, to bym zagłosował z tego powodu, że wtedy bym głosował na Boga, który płynie przez tego człowieka. I wtedy bym pomyślał sobie, jeżeli płynie tak dużo Boga przez tego człowieka, to ja chcę, żeby do Polski taka osoba, w Polsce taka osoba była wpływowa, żeby było w Polsce więcej Boga. Ale nie widziałem tego ani u jednego, ani u drugiego kandydata.